Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Antek i ogólnie będziemy grać w Polish Car Driving na, Robl- na aplikacji Roblox, która jest yy, przez przeglądarkę Chroma. Ogólnie dawno nie nagrywałem i postanowiłem, że nagram jakiś filmik, by nie być, by nie, nie być do tyłu. Teraz ogólnie jadę poszukać, zapalę sobie światła długie, bo nic nie widać. Poszukać jakiegoś, hmm, poszukać jakiejś misji, żeby gdzieś dojechać, ale wiem już gdzie. Ogólnie jadę tirem. I wezmę sobie ogólny ładuneczek z M P Sławno. Tak jak mówiłem, jadę ciężarówką. E, ogólnie trzeci raz nagrywam Polish Car Driving? Chyba. No dobra, pojedziemy sobie do Sęczkowa e, i załatwimy paczkę. Potem se weźmiemy z Darłowo Port Fish z powrotem i może będzie koniec filmiku, albo coś jeszcze się zrobi. A teraz możecie popatrzeć, jak jadę i ten, co chce, to może oglądać. Zapraszam. Tu też jakiś gościu wyjechał, widzę, na misję jedzie. Coś mi światła się nie palą. O. Jadę też w nocy, więc do końca wszystkiego nie widać.
Zapalimy sobie długie światła, bo autobus mijam. Za chwilę będzie fotoradar. I teraz mogę opowiedzieć o tej grze. Ta gra ogólnie yy, nazywa się Polish Car Driving, jest na Robloxie, to mówiłem, i przychodzi przez przeglądarkę Chroma. I ogólnie gra polega na tym, że są raz cztery, yy, cztery jakby takie drużyny, w których można jeździć. Na początku się ogólnie jeździ na C C Citizen, ale Citizen, ale potem można sobie na transit przejść i nazbierać na trackera albo jeździć na transicie. Ogólnie ja ogólnie jeżdżę teraz cały czas poza filmikami. Prawie nie jeżdżę, ale ogólnie to jeżdżę na albo Citizen, albo Transit, bo na Transicie mam już kupiony taki y, lepszy autobus, a nie ten początkowy za... Kurde, ile on tam kosztował? dwadzieścia pięć tysięcy, nie? To jest pierwszy autobus, drugi sto tysięcy kosztuje. Prawie, bo mam ten drugi właśnie dziewięćdziesiąt osiem. Dobra, parkujemy. Jak tu teraz zaparkować? Trzeba tu jakoś wjechać. Włączymy awaryjne. Dobra, wjeżdżamy. Nie. Ej, widzicie tego tam z tyłu? On, on niech cofnie trochę, ja tu nie mam jak się wyrobić. Kurde, no nie wyjadę. No co on robi tym, ej? Tym, tym, tym. Co on robi? Widzicie? Czekajcie, trzeba napisać jej, bo... Naprawdę, ej. No. Awaryjne włączyłem? No przecież mu. Ja nie, jak? Jak? O, coś mi się włączyło. Eee, jak? No ej, no już masakra, no. Jak ja mam jechać tu? Weźcie mi powiedzcie, bo ja nie wiem. No ja też nie mogę się ruszyć. Brawo dla typa. No i co mówił, że nie może cofać? Ja nie mogę. Co on robi ten? Nie no, trzeba tutaj trochę pomoc wesprzeć. O, tak, o, dobra. Teraz powinienem być w stanie wjechać. No nie, no nie wjadę. Dobra, jeszcze raz.
Jeszcze raz, od nowa. Awaryjne. Jedźcie, jedźcie. No jedźcie. Ciśnijcie, gdzie, mus-, gdzie musicie. Jedźcie. Ja tu muszę wyrobić się. Ten tirem, ej, ma chyba taką słabą grafikę, że nie widzi, jak jedzie. O, ten też tutaj jedzie. O kurde. Ale on nie jedzie w taki sposób. Ja też, chłopie, tu jadę. Zablokowaliśmy tą drogę we dwójkę. Dobra, jadę zawrócić. Też mam tu. Jak on wjechał? Nie no, ja się cofam. No jedź tym Mercedesem! No zablokowaliśmy, ej, drogę całą. Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Ja nie chcę wiedzieć. Wjechał, wjechał. Teraz ja tu jadę. No jedź! Proszę, wjedź, wjedź. Tyle jest wjazd. Dobra, teraz idziemy sobie do Darłowa. Filmik już trwa. Dobra, osiem minut. No to jeszcze może dwie. Idziemy teraz do Darłowa. Po paczuszkę, znaczy po, po tego, no sio, <laughs> no, po przyczepę, żeby dostarczyć ładunek. Za ten ładunek, co teraz dostarczyłem, zarobiłem trzy tysiące trzysta tysięcy, trzy tysiące trzysta, trzy tysiące trzysta złotych. Ale jak na taki wynik i taką drogę dwudziestokilometrową, to dobry, muszę powiedzieć. No, sto pięćdziesiąt na luziku. Mam też radio, ale nie chcę włączać, żeby YouTube nie zrobił e, tego, no jak to się nazywa? Prawa autorskie, o. No, trochę będziemy tak jechać, ale to już sekundka. Mógłbym tamtędy w sumie pojechać, no ale jak już tędy pojechałem, to tędy.
Tu skręcam. No. I teraz jesteśmy w miejscowości yy, Rusko. Jedziemy do hurtowni Darf, hmm, Darfisz. Tam weźmiemy sobie zlecenie do, do tutaj mamy mapkę, yy, do Sławna. Chyba że wezmę sobie gdzieś indziej, ale nie ma sensu. Sławno magazyn albo Sławno Dino. I chyba Sławno Dino wejdzie, tak. pięć tysięcy za taką drogę. Bardzo dużo, nie? Prawda. Może następny filmik nagram z Forzy Horizon jutro albo z Eurotracka. Bo jeśli zacząłem teraz już o ciężarówce, to warto by było nagrać z Eurotracka. Ale kolejny filmik nagram bez mówienia, bo ogólnie jestem trochę też chory, gardło mnie boli i nie chcę tak dużo mówić. Mam na koncie sześćdziesiąt trzy tysiące. O, tu coś, jakiś update był, widzę właśnie, bo coś tutaj się rozbudowało. O, tu też. Jaka to miejscowość? Dobra, nie ma nikogo, lecę. Teraz sto na godzinę albo sto dwadzieścia do Sławna. O, jakiś wypadek widzę. Tiry, tir, y, tir i y, busik jakiś, no tego, nie busik, tylko a, jak to? Bus, no, na przystanku stoi też.
Najlepszy widzę właśnie tutaj na tracker, czyli na ten, na tej drużynie jest najlepszy Bra-, Bravo Wolf. Mm. Jeszcze jedna miejscowość i jest sławna. <clears throat> Tu sześćdziesiąt na godzinę radar, więc nie chcę się dawać łapać w radar, bo ogólnie... Ym, aha, i w poprzednich filmach y, włączyłem sobie, weszłem tutaj i włączyłem radar detektor, bo ogólnie to mi tylko dawało... Y, nieraz policja jechała i często mnie łapała, ale już raczej nie potrzebuję tego. No ale nie będę z tym jeździł na filmikach, bo to tylko tak pika i niepotrzebnie, nie? Najwyżej zabrają. Mam ogólnie prawo jazdy też i nie chcę jego stracić. Tego radara, radar prędkości nie chcę przekroczyć. No tutaj jest skrzyżowanie trochę zbyt małe. Trzeba się narobić trochę. No i mam dino. Teraz tylko się wyrobić. Dobra, wyrobiłem się. I tu już se tyłem może cofniemy, nie? Tylko trochę trudno będzie nam tu cofnąć.
Muszę wjechać niestety na pol, na trawę trochę, bo nie, wyj-, nie, nie wykręcę. No i teraz powinienem już wykręcić. O, ciuchcia tam jedzie. Znaczy pociąg. Dobra, mamy. I co? Mm. Słuchajcie, ja się y, teraz zaparkuję na spokojnie. Zobaczymy, czy, czy się w ogóle jakieś miejsce zmieś-, nie zmieszczę. No i zmieściłem się. Ale już samochód koło mnie nie wysiądzie, ani ja. Ale słuchajcie, e, widzimy się do następnego odcinka w albo, tak jak mówiłem, w Forzie Horizon, albo w, e, no, Euro Trucku, ale chyba będzie Forza Horizon, więc widzimy się w kolejnym odcinku Forzie Horizon jutro o godzinie o godzinie trzy, trzynasta dziś powinno już być. Więc do następnego odcinka. Pa!